Dzień dobry Państwu, witam na pomeczowej konferencji prasowej. W zakończonym spotkaniu o mistrzostwo trzeciej ligi grupy pierwszej Olimpia Zambrów pokonała 3-2 Concordię Elbląg. Kilka zdań na temat przebiegu spotkania proszę trenerów. Zacznijmy tradycyjnie od drużyny gości. Panie trenerze, bardzo proszę.
Jasne. Na początku chciałem pogratulować 3 punktów drużynie gospodarzy i przede wszystkim formy bramkarza, bo myślę, że wybronił mecz. Tak naprawdę 15 minut ostatniej pierwszej połowy, gdzie oddaliśmy za dużo przestrzeni, uważam, że przespaliśmy ją, graliśmy zbyt bojaźliwie i myślę, że te 15 minut zadecydowało o meczu. W drugiej połowie wiadomo, że drużyna gospodarzy trochę się cofnęła do obrony niskiej, więc mieliśmy więcej przestrzeni do tego, żeby kreować grę, ale o wiele za późno i o wiele za mało sytuacji było do tego, żebyśmy wyrównali czy dogonili trochę wcześniej przeciwnika, więc jeszcze raz gratuluję i tyle.
Dziękuję bardzo. Panie trenerze, proszę.
Witam wszystkich. No, słabo weszliśmy w ten mecz. Przypadkowy ten rzut karny i musieliśmy od razu gonić wynik od samego początku. Zanim pozbieraliśmy się, no to 15 minut minęło. Ale później wróciliśmy do naszego stylu, do naszego sposobu grania. Zdobyliśmy te trzy bramki, które, jak się okazało, dają nam zwycięstwo. W drugiej połowie mieliśmy słabszy moment, gdzie nie mogliśmy utrzymać się dłużej przy piłce, ani na połowie przeciwnika i za dużo strat mieliśmy w fazach przejściowych, w fazie przejściowej z obrony do ataku, gdzie można było to na początku, szczególnie drugiej połowy, zamknąć ten mecz i grać sobie spokojnie. Natomiast no wiadomo, jak gdzieś jakiś kontakt jeszcze Concordia miała w wyniku, no to ich napędzało. I tak z jednej sytuacji takiej zdobyli bramkę. Jak tabela pokazuje i te wszystkie wydarzenia, że każdy szuka punktów, czy to przez walkowery, czy jeszcze jakieś tam zagrania. Także dla nas dzisiaj najważniejsze były 3 punkty. Chcieliśmy też w dobrym stylu to zrobić, ale nie udało się. Ta radość chłopaków w szatni, to zmęczenie pokazuje, jak ważne 3 punkty, gdzie od dłuższego czasu nie mogliśmy wygrać meczu przy dobrej grze, gdzie dobrze graliśmy we wszystkich meczach, ale niestety albo był remis, albo tak jak w Radomiu wyjechaliśmy bez punktów. Także dzisiaj Najważniejsze te punkty, gratulacje dla chłopaków, zrobili wszystko, żeby ten mecz wygrać i od jutra już tam zaczynamy przygotowanie do następnego meczu. W każdym meczu musimy tak jak dzisiaj wywalczyć te 3 punkty.
Czy są jakieś pytania do trenerów? Ja się zapytam, czy trener zgodzi się z stwierdzeniem, że dzisiaj Leo wygrał dla pana mecz?
Nie. Ja zgodzę się, że wygrała drużyna. Byliśmy drużyną, Leo sam nie gra.
Ja wiem.
Mamy 11 na boisku i jeszcze na ławce rezerwowej. Ci, którzy wchodzą, dla nas jest każdy, każdy ważny. Miał dzisiaj Leo lepszy dzień, bronił, zrobił to, co do niego należy, a my w tym pomagaliśmy mu.
Dobrze, czy są jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie, to dziękuję uprzejmie. Dziękuję bardzo.